Dzień dobry. Ogólnie mam słaby internet. Mam słaby internet. No, dlatego to będzie z jakiejś stronki internetowej, gdzie robi się takie quizy. Jakby. I tutaj robimy teraz kanał do usunięcia z ty. Jasne, że to będzie mój, ale tu go niestety nie ma. Ale zagrajmy. Zagrajmy w najdłuższe, bo tak mi się chce. O, jak widać na załączonym obrazku, bardzo szybko mi się <laughs> załadowało. Citrox. O Boże. Nie no. Tutaj to Wersów chyba. Planeta. Co to są za te upiski? Bo z Planety Faktów chociaż czegoś się dowiem. Dis. Bo wiecie, bo wiadomo, JD, haha, JD, nie? Beka. No. Dawid Frank. Śmiechowe. Śmiechawa to jest bardziej taki kanał dla boomerów. Chociaż Abstra powoli. Nie wiem, co oni teraz robią, dawno ich nie śledziłem, ale jednak Abstra. O, Darusiak. Blowek. Sorry. Nie wiem, kim jesteś. Ciebie skądś kojarzę. Ty nie nagrywasz, więc no. Gplay Minecraft. Brusiak. Karolek. Nie. Karolka nie, bo nie będę mógł obejrzeć. Karolka nie usuwamy, nie? Bo nie będę mógł zobaczyć Sprite and Banana Challenge, dlatego Wojan. No.
Dawid Fech. Mimo to. SKKF. Roysona nigdy. <laughs> Minimajka. Śmieszna jak twoja wypłata. Nie wiem, kim jesteś. Więc idziesz. Mhm. Poszukiwacz. To ten, co te kawki chyba otwiera, nie wiem. Meduza i... Nie no, ty chyba. Oni w ogóle coś nagrywają jeszcze, nie wiem. Da się to jakoś skipnąć? O kurde. O kurde. O kurde. O kurde. O kurde. Ja dupia. Dobra. Dam nitro, ale nitro na pewno nie zostanie usunięty. Więc no. <laughs> O kurde, nie no, ty idziesz. TV Gryfy, jasno. Czekaj, ja tam... Ale głupi jestem. Ja tam chciałem Mandzio dać. Ja Mandzio chciałem tam dać, a dałem Dobrowskiego. Jakoś tak. Jasna strona do usunięcia. No nie. Oni to byli <clears throat> z tego. Mieli taką serię najbardziej użyję innego słowa, najbardziej wkurzające rzeczy tam w danym mieście i to mi się w sumie podobało. Fajna seria. Ale chyba mimo to oni. Gimper, nie! Dubiel z nafy, ale głupi jestem. To miał być Dubiel. Tego nie było, to miał być Dubiel. To miał być Dubiel. Rezigiusz. Bazland. Ale to miał być Dubiel. Stu, bo offline jest już. Sadgę. Historia bez cenzury.
Nie no, trąba. Bo tam to bym mógł się dowiedzieć czegoś o historii. Vito Minecraft, mimo że nagrywa Boboxa. Nie, iść mi, iść. Dobra, ty. Y, Freeze. E. Nie wiem, co to jest. To kojarzę. Więc to. Jakie ja miskliki walę dzisiaj, to ja nie wiem. Wojan, Wojan. Dis, dis. Stew. Trąba. Oni. Te Beksy. Bazylant. Borusiak. Freeze. Vito. Citrox. Teraz speedrun jest walony, nie? Gplay Minecraft. Oni. Dawid Szech. Narusiak. Mini Mike. Śmieszne jak twoja wypłata. Bazylant. Nie no, trąba chyba. Chociaż nie wiem. Mini Mike. Śmieszne jak twoja wypłata. Borusiak. Dawid Szech. Dis. Tam jakieś lifehacki nagrywa. Ogólnie to. Vito. Narusiak. Narusiak. Dawid Szech. Borusiak. Dis. Narusiak chyba jednak. Dawid Borusiak. <laughs> No to pięknie.
<laughs> Jaki powalony finał. Ja się chwy... <laughs> Ja się chwysa, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Niech będzie Borusiak. No. Ym. <laughs> No, o, tutaj Vito był. Dopiero na Rusie na 19. Tutaj ludzie w ogóle Izaka nie usuwali Multiego. No, tak to wygląda. What the fuck? Co tam było? Co tam jest? Please, YouTube, YouTube administration, please don't ban me for this, okay? Okay? Thank you. Bye.